Witajcie. Dzisiaj przetestuję dla Was taki mikrofon krawatowy firmy Maono o symbolu AU-100. Jest on w tym momencie podłączony za pomocą wtyczki TRRS do smartfona Samsung A52 S5G. No i mówię, że jestem teraz w mieście, siedzę w samochodzie. Mikrofon mam podpięty przy kapturze od bluzy. No i to słyszycie wszystko, co do niego teraz mówię. Teraz zrobię przerwę w nagraniu, wyłączę wtyczkę od smartfona z tym mikrofonem i będziecie za chwilę mogli słyszeć, jakiej jakości jest dźwięk z mikrofonu wbudowanego w smartfon. Teraz już słyszycie dźwięk z mikrofonu w smartfonie, takiego jaki jest oryginalnie fabrycznie dodany, umieszczony w smartfonie. No i co by można było powiedzieć? Jestem w samochodzie, mówię teraz do Was. Mikrofon Maono jest w tym momencie odłączony. No i możecie porównać, który dźwięk jest lepszy. Czy z mikrofonu krawatowego, czy oryginalny ze smartfona. Odległości, w których znajdował się mikrofon, były podobne. Miejsce, w którym nagrywam, też jest to samo. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym mikrofonie i który dźwięk w nagraniu był lepszy, czy na początku, czy na końcu.